Nie mogę, kurwa.
Skurwyli. Bomb, bomb! O skur...
Yuuki chyba na rekord lecę. O, kurwa, dobra, F F A dajemy.
Widziałeś ten strzał z Digla przeżył? Twoja matka daje F F A, śmieciu.
Dajemy F F A.
O, wyszli, wyszli, kurwa, z naszego teamu. What?
No, dzięki, że mi zintowaliście mecz.
Easy peasy. Mam F jeden kliknąć?
Nie.
Oho. E, klik F jeden. O, report, report. Report for wspomaganie pola widzenia. Umyślne przeszkadzanie. Indos.
Jest, Kilek w końcu. Kurwa, chuj ci w dupę.
Wam obu. Tak was śmieci nienawidzę.
Kurwa, jakbym to trafił.
<laughs> Jeszcze ci...
Jakbym to trafił, to to było zajebiste.
Jeszcze ci G H napiszą, nie?
Erujemy to?
To jest niesamowite.
Weźmy się z kampu w pałacu, kurwa.
Ej, no w sumie dawajcie.
P dziewięćdziesiąt kupujemy, weźcie mi rzućcie pieniądze, to P dziewięćdziesiąt kupię.
Jak ci mam rzucić pieniądze?
<laughs> A weź gadaj coś na czacie do nas, jak taki nobak. Macie dual berety.
Dawaj te gnaty.
A, a ile masz lat?
Ja mam czternaście.
Opowie, opowiedz mi coś o sobie.
Powiedz coś o tym, co właśnie ci się przydarzyło. Co chcesz nam przekazać?
Jebać C S, to jest najgorsza gra. Po co ja to gram?
Kurwa!
Wywalamy się z zero jak jakieś leszcze.
Nagrywasz to? Nagrywasz na YouTube?
Ja odpalam live'a. No, masz plecy. Kup se headphones. O, o.
No. <laughs>
I tak to każdy umie.
Dostał w łeb.
Nie pier... no nie pierdol, kurwa.
Robi A C.
Gówno, kurwa. Jebany, kurwa, farciarz.
Oh my god, A C, oh my god, bro, please give me.
Ej, kup A W P, A W P kupuj, A W P kupuj.
Po co?
Signet, oh my god, you, you, hey, signet my profile, please.
Okej.
Man, mm, green, it's so nigga shit.
Fucking stupid nigga.
See work, ho, homie.
Yes, what's up, homie? What's poppin'?
What's poppin'? Gildia Horn, zakładają klapki na rzepy. Raszuję pałace, frajer nie wie, co go czeka.
Zabij go, bo mi się nie chce.
Zabijam to jak Miki Zara. Jest tu jakiś kozak?
Yo, green, man. What the fuck? This shot, green, please say nigga to me.
You see? You see this bunny hop?
To co, winujemy to, panowie?
You see this bunny hop, bro, you so shit. O.
Why so S? O, błąd <laughs> uwierzytelniania bug. Sadek. Ej, pst, pst, klosik.
Co?
Chcesz skina z kałachem? <laughs> Chcesz kałacha ze skinem? <laughs> Co ty za odkurzacz odpaliłeś?
Yuri Bojka jestem, taki siłacz.
Ja fajnego mam hajna, skina. Fajna motherfucker. Ej, green, look at. Green nigga. Ej, Yuuki, wiesz, że jak rzucisz najda, nie? I wyjdziesz z... <laughs> Wyjdziesz z serwera, to wtedy team damage się nie zalicza? Mogę ci pokazać. Jak. Rzuć mi, rzuć mi najda.
Nie, nie chcę.
Nie tracę już sił.
Jedyny Michał się nie buja.
Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Izak. Kolejny emocjonujący mecz Counter Strike Global Offensive. Już na serwerze mamy Mamiko Gimsona.
Nie wiem, bo muszę grać.
Uria Jusekusa, o a!
Jest tam na dole albo na górze. Wyłącz.
Eee, schody.
Nie możesz tego wyłączyć? Na chuj ja mam odbudowanego bota, jak wypuszczacie tylko gówno jebane.
Uja Jusekusa.
Ktoś jest tak laki.
A to jest jebany.
No i co zrobiłeś? Wstydź, wstydź się.
Odpierdol się.
Yuuki się sp spocił na marne, a ty co?
Zamknij mordę.
Fuck you, Russian, fuck you. Fuck your mama. Bro, you shit, go uninstall Counter Strike Global Offensive. Come on.
Nie wiem, mamy szansę to zwinować, a wy odwalacie.
No kurwa, widzę, że to.
Nudzi wam się?
No nie wiem, ten biegnie z, z paką mida.
Stary, ale jego trolem kurwa jest siedzenie na tym Discordzie, kurwa. On nas bejtuje od kurwa paru miesięcy. On jest jednym, ty jesteś jednym wielkim trolem, Klosik.
Co? Czemu tak się wyrażasz?
Smokuję C T jak coś.
Widzieliście tego bana hopa?
Schody był jeden.
No. I chyba jeden palance. O, ale nas, nam nastuka. A, mam biało, mam biało.
Ja
U, A, U, S, K, S. O, tam ktoś jest. A tu? Nikogo nie ma. Dobra, trzeba się ruszyć. Pusto clear. Pilnuj tego. No jaki pedał, że mu się chce obiegać tę mapę.
Trzeba mi C S A coś.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
No to Yuuki, może na B idziemy?
To chodźmy na B.
Brokaman B. Go, go B.
Łączenie czy nie?
Rush, rush.
Dawid, ja mam dwie. Łączenie czy nie?
Trzeba to.
Tak, masz dwie minuty.
Jak się nie zalogujesz, to dostaniesz bana, rozumiesz?
O, spoko.
Dostaniesz bana na mecze makingowe i tego, wi- wingmany.
A wiesz, że Wingman to też jest mecz rankingowy?
No, mówię.
Nie pisz tak.
Nie wiem, co piszę w ogóle.
E, jak ja mam czternaście lat, kłamiesz ludzi.
Rzuć smoka na tego motoa.
Come on! No what are you doing? What the fuck?
No
A, no, cześć, że oni obstawili full B?
jakim cudem to się wydarzyło w ogóle? No. Fajnie, że trolujesz. I wchodzisz w moje molotowy.
Kuchnia.
No, tam czy tam?
Chyba.
Tam czy tam? Oto jest pytanie.
Ja nie wiem.
Nie wiedziałem, z której strony.
Imo? Ciekawe. Że jak poszliśmy B, to nagle full stanęło B jeden A.
To akurat prawda.
No, pewnie mają haki. I co?